Paulina, sylwestrowa moc przebojów wystartowała. Jak tam jest? Jak tam jest? Jak się czujesz na scenie?
Bardzo dobrze. Zresztą atmosfera jest no, fantastyczna. Brakuje Krzyśka. Krzysiu, pozdrawiamy cię serdecznie, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się wszyscy razem. Ale wiadomo, są już w życiu rzeczy najważniejsze, czyli miłość i rodzina. Ściskamy ciebie mocno, ale no, atmosfera jest świetna. Fajnie, że Toruń, że jest tutaj świetna publiczność, która nas rozgrzewa. Cały rynek tutaj i wszystkie uliczki wypełnione publicznością, która bardzo fajnie się bawi. Także atmosfera jest no, typowo sylwestrowa.
A prowadzący super zgrani? Jak to wygląda?
Tak, znamy się już od wielu lat. Z Julką nieco krócej, ale poznaliśmy się z nią też w Tańcu z Gwiazdami bliżej. No i atmosfera jest bardzo taka miła, rodzinna, <laughs> przyjacielska.
No mnie bardzo ciekawi, jak twoim zdaniem Julia Żugaj sprawdza się w roli prowadzącej.
Wiesz co, w ogóle pod tym kątem nie oceniam innych. Ja myślę, że każdy powinien swoją ścieżkę odnaleźć, czy to w muzyce, czy to w dziennikarstwie, w prezenterce. I jeżeli ludzie kochają kogoś, bo lubią na niego patrzeć, lubią go słuchać, lubią jego muzykę, no to jest świetna sprawa. I myślę, że jest tutaj miejsce dla każdego z nas. Ja się cieszę, że spotykam fajne, młode osoby, które robią ciekawe rzeczy. Także kibicuję bardzo.
No ja ją widziałem na próbie i nie odstaje, nie odstaje, jest fajnie, wlepiła się w wasz...
Też nie mam czasu tak obserwować i analizować, wiesz, wszystko, a poza tym jestem od tego daleka.
To ostatnie pytanie, jakie masz postanowienia noworoczne?
Ja nie robię postanowień, ale w tym roku postanowiłam, że w styczniu i udało mi się to ułożyć, to był taki wcześniej, to było wcześniej zaplanowane, więc no nie będę tego podciągać pod postanowienie noworoczne, ale to był taki plan, żeby w styczniu mieć więcej czasu wolnego, takiego, żeby normalnie pożyć, żeby mniej pracować i styczeń to będzie taki mój urodzinowy miesiąc. Miesiąc, w którym wyhamuję i będę się cieszyła normalnym życiem, które po prostu uwielbiam.
A będziesz hamowała w Polsce czy za granicą? To będzie hamowanie na wakacjach czy hamowanie w domu po prostu z bliskimi?
A nie no, w Polsce to jest... Po Sylwestrze jedziemy w góry i tam będę świętować swoje urodziny, a później po prostu będę się widywała z naszymi widzami w pracy, ale to nie będzie... To będą takie kilka spotkań w Halo tu Polsat, w Pogodzie, no bo wiosna będzie bardzo pracowita i też potrzebuję takiego troszeczkę takiego spokoju, żeby się zregenerować i też pocieszyć się.
No to hamuj, my na ciebie poczekamy. Dziękuję bardzo.
Cudownie, bardzo wam dziękuję i wszystkiego dobrego na nowy rok.